Cześć, dzień dobry, Tomasz Guzik z tej strony, właściciel agencji marketingowej zajmującej się sprzedażą, performance marketingiem. Dzisiaj opowiem Ci o tym, jak reklamować kancelarie prawne, bo coraz więcej do nas trafia klientów z tego sektora. Są to bardzo fajni klienci, którzy bardzo szybko i przyjemnie opłacają wysokie faktury, więc pomyślałem, że nagram dla Was odcinek dotyczący kancelarii prawnych. Przede wszystkim to, z czym się spotykam, to często kancelarie mają różnego rodzaju obwarowania prawne dotyczące marketingu. Niewiele rzeczy można zrobić takich typowo sprzedażówek. Często trzeba opierać się o takim content marketingu, marketingu edukacyjnym, gdzie uczymy naszą społeczność, naszych widzów, jak rozwiązać dany problem prawny. I z tym zazwyczaj wychodzimy w działaniach marketingowych, budując wizerunek marki w kancelariach. To jest raz. Bardzo często właściciele i prawnicy, adwokaci tych kancelarii nie chcą do końca pokazywać swojej własnej twarzy i musimy bazować na reklamach, pobierając zdjęcia ze stoka, pobierając różnego rodzaju filmiki ze stoka albo podkładając różnych aktorów, ale bardzo rzadko jest tak w kancelariach, że ci ludzie, którzy rzeczywiście stoją za tą usługą, pokazują swoją własną twarz. To jest nagminne, że bazujemy na fotografiach ze stoka. I to jest pewnego rodzaju problem dla nas jako agencji, ponieważ to nam znacznie obniża poziom konwersji, koszty reklam, koszty leada i tego typu rzeczy. Więc jeżeli kiedyś trafi się taka kancelaria, która w sposób taki bardzo mocno wiarygodny będzie budować ten marketing, pokazując swoje własne twarze, bazując na własnych markach osobistych, to to może osiągnąć bardzo spektakularne wyniki. Ale ja się też nie dziwię, bo te kancelarie często odpalają spółkę za spółką w różnych tematach, w różnych obszarach, nawet w celu sprawdzenia rynku. Chcą sprawdzić, czy jest w ogóle ssanie na jakąś usługę, czy to się finansowo zepnie, jak wygląda ten proces, ile będzie leadów w skali na przykład miesiąca, jak to będzie wyglądało też kosztowo, marketingowo. Ja się nie dziwię, że te firmy też nie chcą się pokazywać, bo mają różnego rodzaju też sytuacje i po prostu chcą bazować na zdjęciach stokowych. Ale już Wam mówię, że my jako agencja mamy utrudnioną pracę. Wiadomo, że wyniki dowieść dowieziemy, bo się na tym znamy od lat. Raz wyniki będą lepsze, raz gorsze, ale powiedzmy będą dowiezione.
Ale zdecydowanie kancelarie, które nie pokazują twarzy, będą miały po prostu koszty leada większe, co oczywiście nie przekreśla sukcesu marketingowego, biznesowego, bo nadal to się może super, ultra opłacać, tylko po prostu powiem Wam, że taka profesjonalna sesja wizerunkowa, pokazanie twarzy zdecydowanie tutaj współgra. Jakie są jeszcze cechy tej branży? Często w kampaniach, które realizujemy, wpada bardzo dużo leadów. I żeby te leady były kwalifikowane, musimy rozbudowywać formularze, rozbudowywać strony landing page, bazować na jakichś kryteriach, które odseparują nam leada i sprawią, że obsługa call center będzie mniej obarczona pracą, bo nie sztuką jest wygenerować kontakty do potencjalnych klientów, ale jak tego jest kilkaset, a na przykład na telefonach siedzą dwie osoby, to bardzo często sobie nie udźwigną tego. I jak to teraz uporządkować? My często dodajemy do formularzy pewnego rodzaju kryteria. Jak to jest klient, nie wiem, na zadłużenie, to jakiej wielkości ma to zadłużenie, jaką ma sytuację w firmie, żebyśmy my już, jak taki lead trafia do call center, żebyśmy mieli już podstawowe kryteria. I wtedy tych leadów wpada mniej, rzeczywiście, bo ci ludzie muszą się zaangażować w wypełnienie formularza, ale finalnie praca staje się przyjemniejsza, bo ci ludzie z call center, ci ludzie gdzieś tam, którzy obsługują później te leady, mają ułatwione zadanie. Bo na przykład konwersja z, nie wiem, z 15% wzrasta do 40%, bo tak się nam zdarzało w karierze, że proste gdzieś tam zmiany w landing page'u, w rozbudowaniu formularza, w ulepszeniu reklamy na błyskawiczne formularze Lead Ads sprawiały, że podnosiliśmy konwersję na przykład z 15 na 40%, co sprawia, że mamy prawie 3 razy tyle klientów. Oczywiście jest mniej leadów, ale mimo tej mniejszej skali, finalnie ludzie obdzwaniający, ludzie robiący różnego rodzaju ankietowanie, sprawdzanie tych leadów, mają bardzo ułatwione zadanie. I wtedy też są bardziej wdzięczni agencji reklamowej. My jako agencja też jesteśmy zadowoleni, że klient jest zadowolony i finalnie wszystkim się to finansowo spina. To, co działa w reklamach kancelarii, jeżeli mówimy o takie działanie nie PR-owe, nie świadomościowe, tylko stricte sprzedaż i marketing, pozyskiwanie leadów, to takie działania typowo formularze Facebook, formularze błyskawiczne Lead Ads, kierowanie ruchu na konwersję, reklama na konwersję, na landing page z rozbudowanym formularzem, żeby zadać tam jakieś pytania temu klientowi kancelarii, zanim on wpadnie do lejka.
No i można oczywiście odpalić jeszcze reklamy Google Ads, ale one zdecydowanie będą miały droższe kliknięcia, a nie zawsze będą to lepsze leady. Bardzo dobrze działają reklamy kancelarii prawnych na Facebooku. Facebook i Instagram to jest jeden ekosystem reklamowy, więc ogólnie praca na tym systemie reklamowym jest dosyć, dosyć skuteczna i większość kampanii, w tej chwili obsługujemy chyba 3 kancelarie u nas, to wszystkie kampanie najlepiej działają na Facebooku i tam powinieneś kłaść nacisk, tam znajdziesz najwięcej klientów na tego typu usługi. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Jeżeli chcesz troszeczkę wyjść głębiej w tym marketingu kancelarii, zbudować świadomość, tą górę lejka, zbudować jakieś zasięgi, rozpoznawalność marki, bardzo mocno sprawdzi się YouTube. YouTube fajnie, YouTube ma bardzo wysoki watch time. Ludzie bardzo długo siedzą na tym YouTubie. Jeżeli ktoś kliknie w Twoją miniaturkę odcinka, zapozna się z Twoją wiedzą, zbudujesz wizerunek eksperta i on będzie średnio na każdym odcinku Twoim 5-8 minut przez kilka odcinków, to Ty go zdobędziesz. Ty po prostu on będzie Ci ufał, niesamowicie mocno Ci zaufa ten człowiek i będzie Cię też polecał jako osoba wiarygodna, jako osoba godna zaufania. Dlatego warto rozważyć, jeżeli budujesz markę kancelarii, szczególnie że kancelarie dysponują sporymi budżetami marketingowymi, to zainwestować sobie w fajne, profesjonalne studio, gdzie dzielimy się merytoryczną wiedzą, a następnie, kiedy mamy już długie odcinki, możemy pójść jeszcze na samą górę lejka i zbudować świadomość marki za pomocą short form content, czyli tych krótkich formatów, rolki, TikToki, shorty, rolki na fejsie. Wszędzie na tych wszystkich platformach są krótkie formaty i po prostu wrzucać sobie te treści robione za pomocą aplikacji AI-owych. Mamy coś takiego jak obus.pro, mamy Captions na iPhony i to sprawia, że nawet nie mając zatrudnionego człowieka do montażu, nie posiadając wiedzy specjalistycznej, tymi aplikacjami AI jesteśmy w stanie za pomocą sztucznej inteligencji bardzo szybko pociąć sobie kilkadziesiąt materiałów, szczególnie kiedy masz już wkład z dłuższych tych long form content. Czyli jak masz budowany YouTube, to możesz z tego YouTube'a zrobić podcast, możesz z tego zrobić krótkie formaty i nie musi przy tym siedzieć adwokat, prawnik, nie musi przy tym siedzieć osoba, która występowała na tych odcinkach, tylko możesz sobie to stopniowo wydelegować asystentce, komukolwiek, bo to nie jest wiedza tajemna, nie jest wiedza techniczna i dzięki temu budujesz świadomość, rozpoznawalność marki na tych górnych etapach. Kiedy pierwsze co, to ktoś musi Ci zaufać i poznać, wiedzieć, że istniejesz. Kolejny etap lejka to te długie formy na YouTubie i podcasty.
Następnie może być też merytoryczny blog, który zbiera sobie jakieś grupy remarketingowe do reklam. Blog również możesz pisać AI-em, chociaż w branży prawniczej polecam po prostu wydelegować ten proces pisania pod SEO jakimś copywriterom, którzy mają jakieś zaplecze prawne, jakiekolwiek, jakiś taki poziom godny reprezentowania, bo sztuczna inteligencja jeszcze aż tak na prawie się nie zna, więc popełniać będzie troszkę błędów, ale powiedzmy, że coraz lepiej ten CopyMate zasilany GPT-4 pisze te artykuły. I jak sobie zrobisz, nawet lokalnie dla kancelarii, w danym mieście czy w danym województwie, możesz się bardzo wysoko wyświetlać dzięki AI. A wiecie, że większość prawników nie ma wiedzy marketingowej, nie wie, jak to ugryźć, nie wie, jak to zrobić zgodnie z prawem, ma jakieś zastrzeżenia moralne. Jeżeli to wszystko obejdziecie i zrobicie to w schludny, etyczny, merytoryczny sposób, to bez problemu pozyskacie worek klientów. A jeżeli to wszystko jeszcze będzie zasilane płatną reklamą, płatnymi działaniami na fejsie i Instagramie, no to bez problemu sobie to wszystko poogarniacie. Słuchajcie, jeżeli chcesz, drogi prawniku, droga kancelario, żebym zrobił dla Ciebie marketing, zadzwoń do mnie na 602 727 263 lub kliknij w link poniżej, tam jest darmowa rozmowa.pl i umów się do mnie na rozmowę. Pozdrawiam serdecznie, Tomasz Guzik. Cześć!